Ty wiesz, czemu Gibson SG mają tą tendencję, że lecą na główkę?
No czemu?
Bo jak projektowano te gitary, to one były wyposażone w coś, co dzisiaj jest rzadkością, czyli w te mostki Maestro Vibrola. I one dodawały przeciwwagi, przez co one tak nie leciały na główkę, tak jak mamy to dzisiaj w tych zwykłych tunomatikach.
Mhm. A, okej.
Tutaj co prawda w tym customie leci, bo te klucze Grovera są dosyć ciężkie w porównaniu do zwykłych vintage tunerów, ale to jest właśnie powód, dla którego ludzie często narzekają.
Okej, czyli po prostu trzeba sobie montować dodatkową wibrolę w każdym SG i nie będzie lecieć.
Tak. Tylko taka, która działa, bo z tą wiesz, jak jest, nie? Że rozstraja bardzo mocno ten instrument. No, ale coś za coś. No, według mnie wygląda, kurczę, najlepiej z tych wszystkich.
Okej, a czy jest jakaś alternatywa dla tego mostka, że można podmienić go?
Był później jeszcze ten, bo to jest zwykła Vibrola Sideways tak zwana, a jeszcze jest Maestro Vibrola, która była trochę później, ona działa jak zwykła wajcha, a nie na boki, tak jak tutaj.
Mhm.
I ona już jest o wiele stabilniejsza. Także to tylko ze względów historycznych poleca się trzymać, jeżeli ktoś jest vintage freakiem, natomiast pod kątem użytkowym zabelkować ten mostek jak najszybciej.
Okej, super, dzięki.